Witam, witam wszystkich w hashtag Mogę Wszystko na Facebooku, w społeczności na Facebooku. Dla tych, którzy widzą mnie po raz pierwszy, nazywam się Radosław i jest moim zaszczytem być tutaj z Wami dzisiaj. A dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat przełamywania tej bariery, tej, tego poczucia winy, które mamy w związku z chęcią bycia bogatym. Dlaczego taki temat? No, już mówię. Zauważyłem i u siebie, i u wielu moich klientów, przyjaciół, ludźmi, ludzi, z którymi spotykam się, rozmawiam, że bardzo lubimy rozmawiać, że co byśmy to mogli zrobić, gdybyśmy mieli pieniądze, jakby to było fajnie mieć pieniądze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. My bardzo lubimy pieniądze. I to jest okej. Ale przez wszystkie nasze takie przekonania, które zostały w nas zaszczepione przez rodziców, dziadków, przodków i tak dalej, my nie możemy mieć pieniędzy. Dlaczego? Ponieważ, no chyba, że nie jest, nie masz takiego problemu, ale to, to już inna sprawa, ale w większości przypadków ktoś gdzieś kiedyś zauważył, że bogaci ludzie to źli, złodzieje, krzywoprzysięzcy i w ogóle całe, całe zło. Ile razy słyszałeś, źródłem wszystkiego zła są pieniądze? Ile razy słyszałeś, że pieniądze są złe, że pieniądze zmieniają ludzi i tak dalej, i tak dalej. No a przecież ty jesteś dobrym człowiekiem, ty nie możesz mieć pieniędzy, bo inaczej zmienisz się w kogoś złego, tak? Ja tak wierzyłem. A tak naprawdę nie ma szansy, żeby cię zmieniło. Pieniądze i co najwyżej mogą wydobyć z ciebie to, co już tam jest, co na razie ukrywasz z pewnych względów. Jeżeli jesteś dobrym człowiekiem, głęboko w sercu, jeżeli masz wszystko tutaj poukładane odpowiednio, nie ma szansy, żeby pieniądze cię zmieniły. To jest tak jak, jak w filmie Maska, nie wiem, czy znacie, czy oglądaliście, gdzie w pewnym momencie, nie pamiętam już kto, kto to powiedział, ale powiedział, że ta maska, którą oni tam zakładali, którą główny bohater zakładał, wydobywała z niego to, czego on się wstydził, to te najgłębsze pokłady, to kim był naprawdę, a co ukrywał przed światem. Tak samo z pieniędzmi. One po prostu działają jak taka maska, która wyciąga wszystko z nas, to co już tam jest. Więc właśnie o to chodzi teraz, żeby poukładać sobie wszystko w głowie odpowiednio, żeby przetransformować, jeżeli potrzeba, jeżeli nie, to po prostu rozwinąć jeszcze bardziej to dobro, które masz w swoim sercu i w swojej głowie. I właśnie tym się tutaj zajmujemy.
<clears throat> A takie właśnie myślenie, że pieniądze są złe, że ludzie, którzy mają pieniądze, którzy są bogaci, którzy mają dużo dóbr materialnych, że oni są źli. Zadaj sobie pytanie, czy, czy naprawdę tak jest? Czy naprawdę to, że ty będziesz miał pieniądze, sprawi, że będziesz złą osobą? Chcesz w to wierzyć? Ja uważam, że tak jak Wallace Wattles Safe powiedział w jego książce, twoim obowiązkiem jest bycie bogatym. Wręcz obowiązkiem jest, żebyś był bogaty. I dlaczego? On tłumaczy tak. Dzięki posiadaniu bogactwa, dzięki byciu bogatym, dzięki posiadaniu wielkich ilości pieniędzy, masz więcej możliwości. Możliwości do tego, żeby pomóc ludziom, żeby dzielić się z ludźmi, ale przede wszystkim możliwości, żebyś ty się rozwijał w takim kierunku, jakim chcesz. Żebyś ty rosnął, budował siebie, bo właśnie o to chodzi. Pieniądze po prostu dają ci takie możliwości, żebyś mógł zainwestować w siebie, żebyś to ty był lepszym. No i teraz też taka rzecz, którą Wallace poruszył. W naszym świecie wszyscy, albo dużo, dużo ludzi myśli, o, bo ja muszę, mam kompet- kompetycję, konkurencję, muszę konkurować z innymi, muszę być lepszy, muszę wygryźć konkurencję i tak dalej, i tak dalej. Nieprawda. Zrelaksuj się. Tu nie chodzi właśnie o takie konkurowanie z innymi. Jeżeli będziesz w ten sposób patrzył, sorry, małe szanse na to, żebyś został bogaty tak naprawdę. I jeszcze cieszył się życiem przy tym. Owszem, może zostaniesz bogaty, ale jakim kosztem? Wallace powtarza cały czas. Patrz na zarabianie pieniędzy, na tworzenie pieniędzy jako na tworzenie, na kreację. Ty kreujesz coś, czy to usługę, czy to nowy biznes, czy jakiś produkt nowy, po to, żeby dzielić się z nim, z ludźmi i wymieniać twoją, twoją usługę, twój produkt na pieniądze. Ważna też rzecz, żeby zrozumieć, że pieniądze tak naprawdę to tylko waluta. To nie jest nic innego. Pieniądze nie są ani dobre, ani złe. To jest waluta, to jest energia, którą wymieniamy na energię produktu, na energię usługi, na wiadomości, na cokolwiek innego. Jeżeli sobie nadal będziesz powtarzał, że pieniądze są złe, to powiedz mi, czy nóż jest zły?
No bo pieniądze mogą zrobić krzywdę. Tak, nóż też. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób to użyjemy. Wszystko zależy od intencji, jakie są ukryte za użyciem pieniędzy. Wszystko, proste. Zagadka rozwiązana. Jeżeli będziesz miał złe intencje, no to zaczniesz używać bogactwa czy pieniędzy w złym, w złych celach. Ale możesz mieć dobre intencje. Tak jak <clears throat> moja klientka z Australii, która wpadła na genialny pomysł, żeby stworzyć oazę taką dla samotnych matek z dziećmi i zwierzętami. Ponieważ w Australii wszelkiego rodzaju te takie domy opieki, czy nie wiem jak to tam się teraz nazywa dokładnie, takie oazy, które zajmują się pomocą samotnym matkom, takim e, zakwaterowaniem ich i tak dalej, one przyjmują tylko matki z dziećmi. Jeżeli masz zwierzęta, albo pozbądź się dzieci, zwierząt, <laughs> dzieci, zwierząt, albo no sorry, nie pomożemy ci. A ona wpadła właśnie na taki pomysł, że ona stworzy taką oazę, takie y, osiedle dla matek z dziećmi i zwierzętami. No i co? Stworzyła. Użyła bogactwa, które miała, które zgromadziła po to, żeby to zrobić. Dlatego właśnie wszystko zależy od tego, od naszych intencji, od tego, jak będziemy chcieli użyć tego bogactwa. Więc w każdym momencie, gdy takie stare myślenie ci przyjdzie do głowy, że pieniądze są złe, że ludzie bogaci są źli, zadaj sobie pytanie, czy ja nadal chcę w to wierzyć? Kto w ogóle zaszczepił mi takie, takie wierzenie, taką myśl we mnie? Czy chcę to kontynuować? Mam nadzieję, że odpowiedzi będą nie. Ale to twoja sprawa. Możesz nadal w to wierzyć. Ja stwierdziłem, że ja już nie chcę w takie coś wierzyć, bo to są bajki na resorach. Coś, co jeszcze możesz zrobić? Zamiast rozważać cały czas, nadmiernie przemyśliwać, jak to pieniądze są złe, jak to ludzie, którzy są bogaci, wyrządzają tyle krzywdy, zła i tak dalej. Zastanów się teraz nad sobą i przekieruj tą uwagę, tą energię na taką burzę mózgową. Co możesz zrobić, Jak możesz wygenerować pieniądze, bogactwo? Jak możesz je wygenerować? Jak największe kwoty, jak największe bogactwo? Po to, żebyś mógł użyć go i posłużyć, pomóc społeczeństwu. I w jaki sposób chcesz pomóc społeczeństwu? Dzięki temu bogactwu. W jaki sposób możesz etycznie wygenerować pieniądze i bogactwo? To jest ważne. Etycznie. Zgodnie z prawem, bez żadnych przekrętów. I jak możesz tego użyć, żeby pomóc innym ludziom? Za każdym razem rzuć sobie takie wyzwanie. Zrzuć wyzwanie tym swoim starym wierzeniom, starym myślom i przekieruj tą uwagę na coś pozytywnego. No i ćwiczonko na koniec. Jak zawsze. Kartka papieru, ołóweczek albo długopis, co, czym wolisz pisać. Może być i flamaster. I zapisz na kartce papieru. Gdybyś miał nieograniczone ilości pieniędzy. Pieniądze to nie problem teraz. Zapomnij, że istnieją. Albo powiedz sobie, że masz po prostu nielimito-, nielimitowane konto bankowe. W jaki sposób użyłbyś tych pieniędzy? Wypisz na kartce, w jaki sposób użyłbyś tych pieniędzy, <clears throat> żeby pomóc innym albo i sobie. To może być wszystko. Co mógłbyś w ogóle zrobić, posiadając nielimitowane pieniądze, nielimitowane bogactwo? Co mógłbyś zrobić z nimi w swoim życiu? I to może być naprawdę proste rzeczy. Zaopiekowanie się moją rodziną lepiej, wakacje, rozpoczęcie działalności charytatywnej, czy zbudowanie takiego osiedla dla, nie wiem, samotnych matek, jak, jak moja klientka. A nawet jeżeli to jest tylko po prostu, żebyś miał bardziej komfortowe życie. Po prostu wszystko to wypisz. A jak już to masz wypisane, to zadaj sobie dwa pytania. Po pierwsze, co cię zatrzymuje, żebyś to zrobił? A po drugie, to jak to możesz zrobić? Kiedy chcesz zacząć to robić? Zastanów się nad tym, czy warto naprawdę walczyć ze sobą, bo na przykład u mnie to, to było takie właśnie taka walka ciągła. Ja chcę pieniędzy, ja, ja lubię mieć pieniądze, no ale pieniądze są złe, więc trzeba się ich pozbyć jak najszybciej, tak? Takie szarp, taka szarpanina. Zastanów się, czy to warto, czy nie lepiej zacząć myśleć w ten sposób, że pieniądze to tylko waluta, to tylko energia, która, tak, to tylko narzędzie, które dobrze użyte w odpowiedni sposób może przynieść dużo dobra. Mi, mojemu życiu, mojej rodzinie, społeczeństwu, może nawet na wielką światową skalę. Dlaczego nie? <clears throat> Ważne jest, żeby właśnie przetransformować swój sposób myślenia na temat pieniędzy. Że ty kreujesz to, nie konkurujesz z nikim innym. Że kreujesz pieniądze, które mają ci pomóc w lepszym życiu, w, po-, w pomocy społeczeństwu i tak dalej. Zapraszam do hashtag Mogę Wszystko na Facebooku. Jeżeli zainteresował Cię ten temat, do grupy, w którą tworzę, właśnie dla takich ludzi, którzy chcą przetransformować swój sposób myślenia po to, żeby mieć lepsze życie dla siebie, ale też żeby pomagać innym. Jeżeli jesteś gotowy, żeby wyruszyć w tą podróż do Twojego celu, razem ze mną, jako, twoi, jako Twoim trenerem, napisz mi wiadomość i zobaczmy, co możemy z tym zrobić. A jeżeli szukasz darmowych materiałów, pełno tego udostępniam na Facebooku, na YouTubie, na prawie każdym social media, linki pod spodem. I z tym wszystkim życzę Ci wspaniałego dnia.